Te plansze wyglądają fantastycznie, ale wiecie co? W komiksach Toppiego nawet pojedyncze kadry potrafią zrobić na mnie wrażenie. Spójrzcie tutaj. Malutkie postacie znajdują się gdzieś tam daleko na trzecim planie i dzięki temu powstaje złudzenie ogromnej, otwartej przestrzeni, po jakiej się poruszają. Jestem szczerze zaskoczony, że artyście udało się uzyskać ten efekt za pomocą takich niewielkich ilustracji. Cześć! Jakiś czas temu wydawnictwo Lost in Time ogłosiło, że w magazynie zostało im jedynie 25 sztuk pierwszego tomu kolekcji Sergio Toppiego. W chwili, kiedy nagrywam ten odcinek, komiks jest ciągle dostępny w księgarniach, ale najwyraźniej sprzedaje się bardzo dobrze i wkrótce może zniknąć z półek. Jeżeli więc ciągle zastanawiacie się, czy warto kupować tę kolekcję, to najwyższa pora, aby podjąć decyzję. Postaram się Wam w tym pomóc i poopowiadam trochę o tomie drugim, czy jest równie udany jak Zaczarowany Świat? Zapraszam do oglądania. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej o Sergio Toppim, to zachęcam do zapoznania się z moim filmem sprzed kilku miesięcy. Opowiadałem w nim o tomie pierwszym polskiej edycji tej kolekcji i pokazywałem, czym różni się od wydania amerykańskiego. Ponieważ wszystkie uwagi, jakie miałem do Zaczarowanego Świata, odnoszą się również do Ameryki Północnej, nie będę już do tych kwestii powracał, z jednym wyjątkiem. Ostatnim razem zwróciłem Waszą uwagę, że czerń i kolory w albumie z Magnetic Press są bardziej nasycone, co najpewniej jest zasługą błyszczącej kredy. Tę różnicę widać też w tomie drugim, przynajmniej w przypadku stron czarno-białych. Ale spójrzcie na strony w kolorze. Nie wiem jak dla Was, dla mnie te kadry wydają się identyczne. Jeżeli jest tutaj jakaś różnica, to jest ona zbyt subtelna, abym był w stanie ją zauważyć. Ok, teraz już w skrócie najważniejsze informacje. Powiększony format, okładka typu soft touch z punktowym lakierowaniem i wypukłymi literami, cienka matowa kreda, 208 stron, przedmowa Davida Macka, notka biograficzna i 11 komiksów, w tym debiut autora z 1976 roku Pasja życia. Cena okładkowa 110 zł, czyli o 10 zł drożej niż w przypadku tomu pierwszego, przy czym miejmy na uwadze, że ten album ma o 40 stron więcej. W dalszym ciągu nie rozgryzłem klucza, według którego ustalono kolejność poszczególnych komiksów. Być może ma ona uwzględniać czasy, w jakich toczy się ich akcja. Niezależnie od intencji przyświecających wydawcy, ja pokażę wam je zgodnie z chronologią, w jakiej powstawały. Pasja życia z 1976 roku opowiada o dwóch poszukiwaczach złota przemierzających pustkowie. Są wyczerpani, nie mają już zapasów, przeżyją tylko wtedy, jeżeli uda im się dotrzeć do łodzi, gdzie zostawili trochę jedzenia, haczyki do łowienia ryb i resztę amunicji. Tę niegościnną okolicę przemierza również stary, samotny i osłabiony głodem wilk. Wszystkich bohaterów tej historii łączy jedno: chcą przeżyć za wszelką cenę. Naugatuck 1757 to kolejny komiks z 1976 roku. Jego głównym bohaterem jest pochodzący ze Szkocji dudziarz, służący w brytyjskiej armii w jednym z fortów w Ameryce Północnej. Pewnego dnia indyjska kula trafia w jego instrument, co przywołuje wspomnienie starej rodowej przepowiedni.
Raz jeden w życiu i Póki żyć będziesz ukazały się w 1977 roku. W pierwszym poznajemy historię skazanego na śmierć bandyty, który czekając na wykonanie wyroku wspomina wyprawę do opuszczonej kopalni złota. Drugi komiks opowiada o mieszkającej na odludziu rodzinie, którą odwiedza dwójka białych traperów. W zamian za skóry zostawiają oni butelkę wódki oraz magiczne żelazo, mogące z każdego uczynić wielkiego myśliwego. Narratorem opublikowanego w 1978 roku Little Big Horn 1875 jest stary wojownik wspominający dzień, w którym dowiedział się, że będzie miał wnuka. Ojcem dziecka był rzekomo sam Wielki Duch, a jego narodziny miały odmienić los wszystkich plemion. Kolejne trzy komiksy powstały w 1983 roku. Admirał w stanie spoczynku opowiada o żyjącym samotnie staruszku, do którego chaty trafia młody mężczyzna, który obrabował bank. Uzbrojony przestępca dochodzi do wniosku, że będzie to idealne miejsce, aby ukryć się przed stróżami prawa, jednak gospodarz ma na ten temat odmienne zdanie. W odwiedzinach u Johna Coltera to historia pewnego nieuczciwego sprzedawcy, któremu trafia się interes życia. Natomiast Odpowiedź mi na pytanie opowiada o poszukiwaczu złota, który odnajduje bogate i łatwo dostępne złoże. Sęk w tym, że leży ono na ziemi należącej do plemienia Indian. Jedyny kolorowy komiks w tym tomie to Katana z 1988 roku. Opowieść o McCoyu, jednorękim przestępcy próbującym dotrzeć do granicy. Najkrótsza droga wiedzie przez wąwóz, którego pilnuje tajemniczy Japończyk, żądający za możliwość przejścia opłaty w złocie. Oczywiście McCoy płacić nie zamierza. Ostatnie dwa komiksy to Blues, wydane w 1990 roku oraz Dziedzic z 2007. W pierwszym pewien saksofonista wybiera się na spacer, aby rozprostować nogi i zagrać muzykę sprowadzającą wspomnienia, te dobre i złe. W drugim grany na basie blues ściąga na ziemię pana piekieł, barona Samedi. Demon jest wściekły, ponieważ ktokolwiek go wzywa, robi to nie okazując mu należnego szacunku. Samedi przemierza więc wioski i bagna, szukając bluźniercy, aby wymierzyć mu karę i uwolnić się od dźwięków muzyki. W komiksach zebranych w Zaczarowanym świecie przeważały elementy fantastyczne. Są one również obecne w Ameryce Północnej, ale już nie z takim natężeniem. Tylko trzy, no może cztery historie opierają się głównie na nich. W dwóch pojawiają się jedynie w tle, a pozostałe są ich zupełnie pozbawione. Zamiast tego na pierwszy plan wysuwają się zmagania bohaterów z naturą i z własnymi słabościami. Powracają też charakterystyczne dla komiksów Toppiego motywy ucieczki i zderzenia dwóch światów. Jeżeli lubicie szybką akcję, to nie jest album dla was. Mam wrażenie, że tutaj toczy się ona nawet wolniej niż w komiksach z tomu pierwszego, co może wynikać z faktu, że większość tych historii jest w zasadzie pozbawiona elementu zaskoczenia. To znaczy zaskakujące bywają pomysły na te fabuły, ale opowiadając je, autor często sygnalizuje z wyprzedzeniem wszelkie zwroty akcji lub też ogranicza je do minimum.
Dotyczy to też finałów. W Zaczarowanym świecie najczęściej zaskakiwało ono jakąś przewrotną lub dowcipną puentą, natomiast w Ameryce Północnej niektóre historie kończą się tak, jak chyba mogłyby się skończyć w prawdziwym życiu, bez żadnych szalonych twistów. Są wyjątki, jak na przykład Naugatuck i Dziedzic, no i może jeszcze Blues, które moim zdaniem zupełnie nie pasują do tego tomu i powinny znaleźć się w Zaczarowanym świecie. Przewidywalność, brak zwrotów akcji, powolne tempo, czyli nuda? I to zależy, bo jeżeli nie złapiecie tego klimatu, to tak, niektóre z tych historii was wynudzą. Jeżeli jednak to do was trafi, to wybierzecie się we wspaniałą podróż po amerykańskich pustkowiach. Zanim na nie wyruszycie, chciałbym prosić was o polubienie tego filmu. Im więcej kciuków, tym większa szansa, że zobaczy go również ktoś spoza grona subskrybentów kanału. Z góry bardzo wam dziękuję. Komiksy zebrane w tym tomie powstawały w okresie ponad 30 lat. Możemy więc przekonać się, w jaki sposób rozwijała się kreska Toppiego i jak zmieniało się jego podejście do komponowania plansz. Już w najstarszych historiach widać, że artysta nie chciał poddawać się ograniczeniom wynikającym z klasycznego podejścia do kadrowania. Jego ilustracje nie mieszczą się w ramkach, granice między nimi zacierają się lub całkiem znikają. Podoba mi się ta scena. Tekst w ramkach opisuje to, co widzimy na rysunkach, ale robi to w taki sposób, że ciężko uznać to za błąd. To z tej historii pochodzą też kadry, które pokazywałem wam na samym początku, ale w albumie znajdziemy jeszcze parę scen, w których postacie są zaledwie plamkami gdzieś w tle. Na pierwszym planie jest otaczająca ich przyroda, rzeki, lasy, góry, świat, w którym człowiek jest jedynie intruzem. Wypada powiedzieć jeszcze kilka słów o dwóch najbardziej wyróżniających się komiksach z tego tomu. Katana to przykład historii, w której autor skupia się nie tyle na budowaniu klimatu, ile na akcji. Ten komiks wydaje mi się najbardziej ubogi w detale i myślę, że to w dużej mierze kwestia koloru. Plansze są ciemne, pozbawione wyraźnych kontrastów, kreska jest miejscami słabo widoczna. Całkiem inaczej prezentuje się Dziedzic, w którym Toppi dosyć oszczędnie gospodarował tuszem. Wszędzie są widoczne ślady ołówka, kreski sprawiają wrażenie stawianych w pośpiechu. Niektóre ilustracje wyglądają wręcz na niewykończone, ale z drugiej strony dostajemy też takie oto perełki. Na marginesie nasz wydawca popełnił tutaj błąd w opisie. Mosquito to nie magazyn, tylko wydawnictwo, które chyba jako pierwsze rozpoczęło wydawanie prac Toppiego w osobnych tomach. To na ich podstawie swoją kolekcję opracowuje Magnetic Press i zostały one również wymienione w stopce polskiej edycji. Dziedzic został narysowany specjalnie dla Mosquito i oryginalnie ukazał się w albumie zatytułowanym Blues, gdzie znalazła się również historia pod tym właśnie tytułem. Spodobał się Wam Zaczarowany Świat? Kupcie Amerykę Północną. Spodoba się Wam Ameryka Północna? Przykro mi, musicie uwzględnić nową pozycję w budżecie i zacząć szukać miejsca na kolejne tomy. Trafiają się w nich co prawda słabsze komiksy, ale żaden z nich nie odbiega jakoś drastycznie od poziomu historii z tego albumu i naprawdę wątpię, abyście kiedykolwiek pożałowali, że zdecydowaliście się zbierać tę serię. Tak przy okazji, witajcie w klubie miłośników Toppiego.
Spodobał się Wam Zaczarowany Świat, kupiliście Amerykę Północną i bawiliście się dobrze tylko przy dwóch, trzech opowiadaniach? Na Waszym miejscu poważnie zastanowiłbym się, czy nie odpuścić sobie następnych tomów. Trafiają się w nich co prawda lepsze komiksy, ale żaden z nich nie odbiega jakoś drastycznie od poziomu historii z tego albumu i naprawdę wątpię, abyście kiedykolwiek uznali, że były one warte wydanych pieniędzy. Natomiast jeżeli nie spodobał się Wam Zaczarowany Świat, to sprawa jest prosta, ten tom nie sprawi, że zmienicie zdanie. Myślę, że kolekcja Toppiego nie jest skierowana do Was. No to jak? Zamierzacie kupować kolejne tomy? Dajcie znać w komentarzach. Dziękuję za oglądanie. Aha, na obiecany film z większą ilością komiksów musicie jeszcze trochę poczekać. Za to w następnym odcinku pokażę Wam coś potwornego. Do usłyszenia, cześć!